No dobra, witam w kolejnym filmie na zapas. Dzisiaj robimy FNAF 2. Oby się... Zaczynam od Withered Bonniego. Okej. Mogę kucać, to jest najważniejsze, czyli mogę wejść do wenta pod kontrolą, jak ktoś by się pytał. Strasznie głośny jestem, nie wiem czemu. Może sobie przyciszę, bo on na 100%. O. O, teraz to mogę. Dobra. Pełzniemy po niego teraz. Wejdę se tu. Tylko jak... O, dobra. Pod Z mam dasha, czyli taki wyskok w przód. Ładnie to wygląda. Te czerwone oczy co się odbijają. O nie. Wyskoczyłem mu. Dobrze, idealnie. Siema, mordo. No dobra. To byłby Withered Bonnie. Teraz pójdźmy do The Mangle. The Mangle jest najciekawsza, mi się wydaje. <laughs> Tip you're cool, czyli jesteś fajny. Dobra, zacznij. Dobra. O. Właśnie jako Mangle mogę pod Z wchodzić na sufit. Tutaj jest puppet i w tym dźwięku Music Boxa jest Never Gonna Give You Up by Rick Astley. Okej, dobra, zobaczmy, co to jest. Co tu robi Withered Foxy? Nie wiedziałem, że on ma Pirate. W sumie nie wiemy, czy ma. Tak naprawdę on zawsze starta stamtąd. Ale ciekawy koncept. Według mnie to nie miałoby sensu, ale wiecie. Dobra. Toy Bonnie też jest ciekawy, bo on nie ma żadnej specjalnej umiejętności, ale ignoruje... Cały czas możemy przechodzić. Na przykład teraz się zatrzymam przed chwilą, ale Bonnie może zawsze przechodzić jakby, nawet jak kamery są active. Dobra, tutaj poczekamy, aż on zdejmie i znowu założy. Wtedy wskakuję i idę za niego. Nie, nie. Nie widział mnie, dobra. Dobra. Tutaj mogę sobie chwilę poczekać. Siema, kolego. Jak ci życie mija? Takie krótkie. No.
Dobra. The cake is a lie. Ciasto jest kłamstwo. Dobra, zobaczmy, co dalej. Dobra, to i Bonnie będzie ciekawy, bo to jest taki speedrun. On też może kucać. A Mangle niestety nie może, więc nie wyjdziemy wentami. Dobra. To jest Fazcoin, mi się wydaje. Czy to jest... No, jest balon śmieć. Jak ja go nie lubię. Dobra. Nie no, to i Bonnie to jest taki szef, on sobie idzie, nie zwraca uwagi na innych, na tą kamerę całą. I sobie po prostu kroczy przez świat. O, tu się na niebiesko świeci. Ciekawe, czy to zależy od koloru jego oczu, czy od wenta. Czy tamten went się świeci na czerwono? Tak wygląda. Może się cofnę. No, niech on sobie tu popatrzy, założy maskę, może w tym czasie wejdę. <laughs> Te jumpscary mnie śmieszą. Dobra. O, to... Jak tego nie wiedziałam, tam było napisane jakby niska temperatura powietrza może zaszkodzić animatronikom. No, ciekawe. Dobra. Mam nadzieję, że jakość jest w miarę dobra. Jestem, tak jak mówię, na wyjeździe, więc nie wiem, czy to się wysyła, jak ja jestem przed wyjazdem, czy po wyjeździe. Nie mam pojęcia. O kurde. No nie, no dobra, nie widać tego, wiecie czego. Taki zwolony nie jestem, oczywiście nie simpuję Toyczyki. <laughs> Chociaż pewien pan w kostiumie zatrzaskowym tak troszeczkę, kurde, nie trafiłem. Tak troszeczkę, tak bym leciutko powiedział, trochę ją simpuję, no tak wiecie, tak minimalnie. Nie no, pójdę do tego wenta, się dowiem, czy on jest czerwony. On ma awareness na poziomie 0 i nie ma absolutnie pojęcia, gdzie, tak, jest czerwono. On w ogóle nie ma pojęcia, gdzie ja jestem. Dobra, próbujemy. No nie trafiłem tego? Mi się wydaje, że trafiłem. O, widział mnie. <laughs> W lewym rogu widzieliście, jak ten. Jak to wygląda na kamerach. Teraz tylko moje stópki widział. <laughs> Dobra, no.
Nie, nie, o ty! Pierwszy raz mi się to zdarzyło. I tu od stąd zaczynam. O, dobra, to pędzimy, bo jest druga już. Chyba że mi się uda cupcake'iem rzucić. Za późno to robię. A biegnij, biegnij. Ej, czy jak ja nie trafiam, to mi się jakoś czas dodaje? Myślę, że czas szybciej mija. Dobra, idź, idź, idź. Chica, no. No. Chyba że mógłbym tędy wejść. Albo nie, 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 dobra, opuścił tę kamerę. Mogę wreszcie wejść. Dobrze. <gasps> Rzuciłem. Dobra, co zrobi cupcake? Pobiegł ventem. Nie dogonię go, ale on co pobiegł. Widzieliście to. On wybuchł. Słyszałem wybuch. I to tyle? Co to? Cupcake powinien jumpscare dać, mi się wydaje. Czy nie? Czy to jest inna jakaś wersja? Nie, nie kumam. No, hello? Ej, ja rzuciłem tym cupcake'iem. Co on zrobił? Nie kumam. Słyszałem wybuch. Ja to przegram, będzie szósta. No, nie polecam tej Chiki najwyraźniej. Idziemy prawą stroną znowu. Może to jest skill issue po prostu, ale nie wydaje mi się, no bo Bonnie na luzie, Withered Bonnie na luzie, Mangle na luzie. No tutaj coś mi nie idzie. Ta gra to jest RNG, bo nie wiadomo, kiedy on opuścił kamerę. Tylko, znaczy awareness mu pomaga, bo awareness jest takiego poziom AI. Jak ma na maksa, to jak 50, no może nie 50 na 20, po prostu jakby miał na 20 tego. A jak ma 0, to po prostu jakbyś go. No. Dobra, udało się, udało się. <laughs> Te ręce, dobra, no. To jeden z tych krótkich filmów, żebyście się przygotowali i żeby was zachęcić do oglądania mojego kanału. Zostawcie subika, to pomaga. Sorry za to, co przed sekundą zrobiłem. Dla tej Chiki nawet możecie zostawić suba, naprawdę. Jak dla mnie nie, to dla tej Chiki. I no, i zostawcie suba, <laughs> bo to pomaga. No, widzimy się w następnym. Cześć.